Kolejny chłopak, ja nie wiem. Ta dziewczyna zaraz będzie miała większy przebieg niż mój Passat.
Dzień dobry, Tomasz Kuciapa.
Jak?
Kuciapa Tomasz.
No super, córeczko, czyli będziesz Angela Kuciapa nie słucha.
Może kiedyś.
To jeszcze nazwij syna Alfons i będzie komplet. No to dawaj grabę, młody. No co ty mi tu za śledzia podajesz? Ściśnij porządnie, jak facet.
Co robisz, Tomaszu? Uczysz się? Tak, wybieram się do szkoły policji.
Angela, do policji? To już lepiej, jakby miał trzy nogi.
A jak do nas dotarłeś, Tomaszu? Bez problemu, jechałem elektrykiem.
Hulajnogą elektryczną? Nic mnie tak nie wkurwia, jak ci gówniarze na hulajnogach. Się późno zrobiło. Chyba trzeba się kłaść spać.
Ale piękny duży dom.
Tak, duży, no. Ale aj, wszystkie pokoje akurat są zajęte. No i niestety nie możesz u nas zostać na noc.
Może obejrzymy razem jakiś film. Co lubicie? Horrory.
Horrory. Lubią horrory, to puść im nasz film z wesela.
Tato, wiesz, że Tomek łowi ryby?
Wow, polujesz na makrele w Dino?
To jakie teraz macie plany, młodzi? No zamieszkać razem, mieć dzieci, wiadomo.
A nie zapomniałeś przypadkiem o ślubie?
Nie, uznaliśmy, że nie potrzebujemy ślubu.
Helena! Mam zawał! No wyproś gościa.